Taki nocny marsz przez płonącą Warszawę w Wolę, gdzie jeszcze stosy zwłok były palone przy kościele świętego Wawrzyńca, to w tych dymach ludzie, którzy stracili najbliższych, byli w stanie psychicznego załamania. Rankiem 7 sierpnia cała kolumna, około 4000 ludzi, głównie kobiet, dzieci i starców, pędzono tutaj szosą przez Włochy, Piastów.
W sobotę 5 sierpnia 1944 roku od rana na terenie warsztatów kolejowych w Pruszkowie żołnierze niemieccy przy pomocy polskich kolejarzy malowali wielkie numery na ścianach opróżnionych hal oraz rozciągali zasieki z drutu kolczastego otaczające poszczególne hale. Dobiegała końca ewakuacja do Niemiec wyposażenia największego zakładu w Pruszkowie. Ten opustoszały 50-hektarowy teren, ogrodzony wysokim betonowym murem, okupant uznał za najlepszy nadający się do urządzenia tam obozu. Tak powstał obóz przejściowy dla warszawiaków, Durchgangslager, zwany w skrócie Dulag 121.
Nasz proboszcz, ksiądz prałat Edward Tyszka, został wezwany do komisarza Becka i oznajmiono mu, że obóz będzie zorganizowany dla warszawiaków i kwestia wyżywienia tych warszawiaków będzie zależała od tego, jak będą zachowywali się pruszkowianie, co pruszkowianie dadzą.
Były potrzebne przede wszystkim żywność, koce, bielizna, naczynia, no i uruchomienie jakiegoś wyżywienia. Dowódca Rzewuski zdecydował, że trzeba oddelegować nasze służby sanitarne wojskowe, a później nawet wydał dyspozycję przekazania zapasów mobilizacyjnych żywności dla warszawiaków.
Pierwszy transport był przysłany piechotą. Ci ludzie z Woli szli te 16 kilometrów pieszo.
Początkowo przywożono warszawiaków osobowymi pociągami elektrycznymi, potem również towarowymi. Żołnierzom niemieckim nie wolno było pomagać chorym, rannym, jak również starszym osobom przy wysiadaniu z wagonu i przenoszeniu pakunków. Pomocą służył jedynie polski personel zwerbowany przez Radę Główną Opiekuńczą do pracy w obozie, zbyt jednak nieliczny w stosunku do olbrzymich mas napływającej ludności.
W obozie nie było nic. Była tylko hala, jedna i druga, i w tej hali rozrzucono słomę, której zresztą przez cały okres istnienia tego obozu nie zmieniano.
Jak można to było, ludzie na betonie spali przez kilka, kilkanaście dni.
Na tej największej hali piątej, gdzie kierowano transporty, wyładowywano je z pociągów towarowych albo elektrycznych, które podjeżdżały pod 14. bramę od strony Piastowa. Przeważnie to stawały tam na przejeździe, bo tam był przejazd tak zwany na papierni i tam właśnie rozładowywano. I stamtąd pędzono ich do hali numer 5.
Tam była pierwsza selekcja. Młodzi na roboty, kobiety z dziećmi osobno, chorzy, tacy słabowici znowu osobno. No i ja z tą moją koleżanką znalazłyśmy się w grupie dużej, która prawdopodobnie na roboty miała jechać.
Na samym początku, kiedy zaczynałam moją pracę w obozie, to mnie posłano przy kuchni i roznosiłyśmy żywność.
I rozdawali zupę z kartoflami. Pierwszą zupę po 2 miesiącach, którą zjedliśmy po tym głodzie. No bardzo nam smakowała, tylko niestety nie było naczyń. I jedliśmy tą zupę z jakiejś znalezionej puszce po konserwach brudnej, gdzieś znalezionej na podłodze.
Tu były takie sytuacje, że jedni ludzie jedli zupę przydziałową, którą kuchnia przywiozła z lampy, klosza od olbrzymiej lampy, a inne osoby jadły zupę w puderniczkach. Puszka do konserw to był skarb.
Ludzie byli piekielnie wygłodzeni. Także pamiętam, jak mnie posłano z koleżanką jeszcze na barak numer 1, żeby tam rozdawać kaszę mannę na mleku dla dzieci. Myślałyśmy, że nas tam przewrócą.
Najgorzej to było z tymi, którzy byli posądzeni o należenie do powstańca. Tymi się zajmowało gestapo.
Ładowali ich do transportów, do obozów koncentracyjnych, gdzie właściwie na śmierć się wysyłało w tym okresie okupacji. Dwa wagony zielone. To było biuro Gestapo i Służby Bezpieczeństwa Niemieckiego. I te służby nadzorowały przede wszystkim wysyłkę, ładowanie tych ludzi do wagonów. Pierwsza hala to wszyscy ci, którzy mieli być odesłani do gdzieś generalnej guberni. Każdy starał się dostać tutaj na tą halę, żeby przypadkiem nie zostać wywieziony do Niemców.
Ciągle żyliśmy w strachu, co z nami zrobią. Chodziły pogłoski, że mogą nas wywieźć gdzieś do obozów w Niemczech. Pewnej nocy, to było chyba około 10 dni już od pobytu w Pruszkowie, zerwali nas z krzykiem Niemcy w nocy i kazali iść do pociągu. Bez żadnej informacji, gdzie my mamy jechać, co się z nami będzie działo. Poszliśmy do tego pociągu, to były wagony bydlęce i tymi wagonami wieźli w las w nieznane.
Ich ładowano najczęściej do wagonów takich węglarek. To jest barak szpitalny numer 2. Tutaj urządzono ambulatorium. Tutaj urzędowała niemiecka komisja lekarska Wehrmachtu.
To się wszystko działo tutaj, właśnie przy tym stole. Ludzie wchodzili z tej strony, środkiem, przez stół komisyjny, gdzie rozdzielano ich.
Tam urzędował niemiecki doktor, on się chyba nazywał Koenig, o ile pamiętam.
Tam była taka lekarka. Ona do zeszytu pisywała te osoby, niby ciężko chore, tam pisała jaka choroba, tak.
Nasze służby, które były w ambulatoriach rozsianych po halach, musiały wybrać tych wszystkich, których trzeba było poddać leczeniu.
No tam dużą, ważną rolę odgrywała taka siostra Tyszkiewiczówna, ale ona tam gdzieś blisko się kręciła, tych lekarzy niemieckich właśnie, no bo to trzeba było mieć do nich dojście, żeby coś zrobić tak bardziej oficjalnie i bardziej na szerszą skalę.
W tym miejscu stał szósty barak tych wszystkich, których wywożono na roboty do Niemiec i do obozów koncentracyjnych.
To był jedyny obóz, gdzie w ogóle dopuszczono służby polskie do obsługi warszawiaków czy w ogóle ludności polskiej. Doktor Szupryczyński zorganizował na wszystkich halach ambulatoria. One były w stanie tylko obandażować czy opatrzyć najmniejsze rany. Wszystkich starszych, dzieci i kobiety, które nie nadawały się do pracy, trzeba było odizolować i odesłać gdzieś na teren Generalnej Guberni. Rozdzielanie rodzin. Nieraz same dzieci do transportu do Generalnej Guberni, a matka z ojcem jechali na robotę do Niemiec. I to się odbywało w sposób bardzo brutalny. Kolbami tam rozdzielano rodziny. Taki apel wydano do okolicznych rolników. I ci rolnicy swoimi wozami przywozili do obozu mąkę i warzywa, które hodowali. Udział ludności Pruszkowa i okolic był ogromny i poświęcenie tej ludności duże.
Komendant rejonu szóstego, major Paweł, polecił mi wysłać łączniczki do pomocy w obozie. Również służba sanitarna swoje dziewczęta wysłała, jak również służba gospodarcza.
One najwięcej tych wynosiły karteczek.
Naklejano karteczki na parkan, że jestem tu i tu, prawda, czy znajduję się tu i tu.
Dawano nam całe mnóstwo kartek do zaniesienia na Pruszków, gdzieś tu, tam, pod jakieś adresy do znajomych. Dostawałyśmy mnóstwo tych kartek. Potem jak wychodziłam wieczorem z obozu, to nieraz chodziłam jeszcze po całym Pruszkowie, roznosząc kartki.
Ja pracowałam w szpitalu powstańczym w Tworkach i siostry, które tam pracowały, siostry zakonne, trzy miały wstęp do Dulagu. Poza tym trzy siostry ze Szkolnej ulicy także miały wstęp do Dulagu, a także niepokalanki, które mieszkały w takim dworku doktora Zielińskiego.
Przede wszystkim ludzie na ogół prosili, żeby ich wyprowadzać z obozu i to była najważniejsza nasza funkcja. Nakładałyśmy opatrunki, nosiłyśmy chorych. Często trzeba było dyżurować przy bramie wjazdowej, pod którą przejeżdżały pociągi. Przyjeżdżali ludzie piekielnie poranieni, mieli rzeczy jakieś do noszenia, więc te młode dziewczyny, bo starsze siostry to często tam były przy lekarzach, w baraku chorych. Natomiast te młode dziewczyny to właśnie używano do takich funkcji.
Nasi lekarze się zorientowali, że Niemcy panicznie się boją zaraźliwych chorób zakaźnych. Wpisywali te choroby, które Niemcy się bali.
Te siostry z kolei wozem przyjeżdżały do Dulagu i tam bandażowały na przykład jakąś głowę, nogi. I w ten sposób chorego lekarz niemiecki zatwierdzał i takich chorych przywożono nam do szpitala. Wiadomo, wcale nie był chory, bo kiedy bandaże zdjęto, to był najzdrowszy w świecie młody człowiek.
Wyprowadzić człowieka wcale nie było łatwo. W jaki sposób? No, przede wszystkim na początku miałyśmy już przepustki, które stemplowałyśmy codziennie w komendanturze obozu, ale nie miałyśmy jeszcze fotografii przy przepustkach. No to w ten czas po prostu niejednokrotnie osobę, którą chcieliśmy wyprowadzić, dawaliśmy jej przepustkę koleżanki. Potem przepustka wracała z powrotem na obóz, wracała do właścicielki.
W większej ilości tych wywożonych wywoził kapitan Zdzisław Kastelas, który był kierownikiem rozlewni piwa Strakacza na Kościelnej tam.
Uwaga, uwaga! Warszawa wzywa Międzynarodowy Czerwony Krzyż.
Ten apel został powielony w 4 językach przez radiostacje powstańcze.
Warszawa wzywa Międzynarodowy Czerwony Krzyż. Pruszków. Jest nas tutaj głodnych wiele tysięcy. Na miłość boską pomóżcie szybko.
No i ten apel poskutkował. 18 przyjechała delegacja, dwóch. Jeden był doktor Wyss z Genewy, drugi z Berlina.
Oczywiście po całym obozie to ich nie przeprowadzono, tylko bodajże na tym baraku numer 2 oni byli, no, tam gdzie właśnie to najbardziej kulturalnie wyglądało.
Raport, który przedstawiony został przez doktora Wyssa, był bardzo taki lakoniczny i tam nie widać było tych okropności, jakie tutaj były w Dulagu. Przez ten obóz przeszło około 650 tysięcy. Dotychczas jeszcze nie udało się określić, ile rzeczywiście tych transportów do obozów koncentracyjnych wyjechało. Prawdopodobnie to było około 60 tysięcy. Wszystkich starszych, dzieci i kobiety, prawda, które nie nadawały się do pracy, takich tych niezdatnych do pracy to było około 350 tysięcy. Natomiast wiadomo jest, że zginęło tych chorych i rannych dużo.
Wyprowadzonych, przesłanych do szpitali udało się około 100 tysięcy osób wyprowadzić z warsztatów kolejowych. W tych szpitalach dość dużo ludzi zmarło. W szpitalu tworkowskim zmarło około 514 osób, które są pochowani na cmentarzu tam szpitalnym.